Witam Was serdecznie. TurDeTur zawitał dziś do Poznania, bo to tutaj na co dzień pracuje mój dzisiejszy gość, Cezary Kaczmarek. Witam Cię serdecznie.
Witam serdecznie, Adamie, witam też wszystkich.
Między innymi prezes firmy Kaczmarek Electric, firmy, która od 15 lat sponsoruje cykl Kaczmarek MTB.
Może nie prezes, bo to jest funkcja, bardziej na co dzień prowadzę jak gdyby Kaczmarek Electric, ale też jestem jak gdyby w kilku rolach. Też jestem tutaj jak gdyby dość aktywnie zaangażowany w nasz cykl maratonów MTB Kaczmarek Electric wspólnie z Asią.
Pomysłodawca całego cyklu i od 15 lat wytrwały sponsor cyklu.
Współpomysłodawca, bo staramy się być jak gdyby, jak za coś się weźmiemy, to żeby to robić długoterminowo i zależy nam na tym, żeby to się cały czas rozwijało. No bo to jest chyba najważniejsze, żeby robić coś nie na chwilę, tylko właśnie, żeby to też służyło na wiele, wiele lat.
A powiedz mi, skąd pomysł na to, żeby stworzyć cykl maratonów MTB?
Znaczy pomysł to jak w życiu <laughs> wyszedł trochę przez przypadek, bo kiedyś byłem dość aktywny sportowo, bo uprawiałem taką nietypową dyscyplinę sportu, biegi na orientację, od drugiej klasy szkoły podstawowej do końca jakby szkoły średniej.
No, to mamy w Eurosporcie od tego specjalistę, mój kolega. Igor Błachut to jest właśnie cały orienteering.
Tak. Natomiast gdzieś tam jak skończyłem studia, no to zacząłem jak gdyby bardzo aktywne życie zawodowe. No i ono mi pochłonęło jakby w 100%, w związku z tym z wszystkimi konsekwencjami, łącznie wylądowałem z dużą nadwagą, gdzieś tam z problemami jak gdyby z sercem w wieku gdzieś tam około 35 lat. No i szukałem jakiejś aktywności, która by mi pozwoliła wrócić z powrotem jak gdyby do formy, a przede wszystkim do zdrowia. No i próbowałem biegania, no ale niestety to nie był najlepszy pomysł przy wtedy mojej wadze. No i zacząłem jeździć na rowerze. No i poznałem, jak to przez przypadek, pasjonatów lokalnych, którzy organizowali lokalną imprezę. No i troszeczkę im gdzieś tam starałem się pomóc finansowo wraz z innymi jak gdyby tutaj też sponsorami. No i po kilku jak gdyby takich latach no wpadliśmy wspólnie na pomysł, że kilka imprez lokalnych, które się odbywały jak gdyby samodzielnie, niezależnie, trochę z sobą konkurowały, że zrobimy taki jak gdyby wspólny cykl, który my jak gdyby obejmiemy patronatem i jak gdyby pomożemy jak gdyby współfinansować, tak? I stąd się wzięła jak gdyby idea i tutaj na pewno tymi pierwszymi jak gdyby osobami, które tutaj mocno mnie wspierały, to był Krzysiu Dziuba, Adrian Brychcy i lokalni jak gdyby partnerzy, którzy gdzieś tam się angażowali w to, jak Ubojnia Drobiów Brychcych. Także tutaj dużo takich fajnych, lokalnych jak gdyby osób poznałem, no i to się jak gdyby ciągnęło później jak gdyby dalej.
Bo wiem, że jedną z takich zasad cyklu Kaczmarek Electric MTB było to, żeby na przykład organizacją imprez zajmowali się lokalni rowerzyści, żeby to oni wytyczali trasy, żeby to oni zajmowali się organizacją na swoim terenie.
Tak. I to do dzisiaj jak gdyby staramy się pielęgnować, natomiast no, też nauczyliśmy się z każdym rokiem jak gdyby organizacji i przez pierwsze lata mieliśmy to tak zorganizowane, że my byliśmy patronem, natomiast mieliśmy organizatorów lokalnych, którzy jak gdyby no, poza jak gdyby wytyczeniem tras też jak gdyby zajmowali się, można powiedzieć, obsługą całej imprezy. No i to wyglądało różnie. No i zależało nam na tym, że jak już coś markujemy, to żeby to był jakby taki standard, który staramy się trzymać we wszystkich miejscowościach i w którymś momencie podjęliśmy decyzję, żeby mieć osobę, która się tym z naszego ramienia od początku do końca profesjonalnie zajmie i tą osobą właśnie była Asia Balawajder, która do nas dołączyła w 2017 roku. No i później jak gdyby staraliśmy się sprofesjonalizować, czyli jak gdyby dalej mieć partnerów lokalnych, którzy właśnie nam pomagają, ale jednak wziąć dużo większą jak gdyby odpowiedzialność za organizowanie wszystkich imprez, żeby to było w jednym standardzie.
Jedną z cech cyklu od samego początku była rodzinność, bo miałem przyjemność być na zakończeniu sezonu ubiegłorocznego i no, tych kategorii dziecięcych, tych kategorii młodzieżowych było mnóstwo. Zwłaszcza się fajnie patrzyło na te dzieciaki, które się ścigały, które miały miejsce do całodniowej właściwie zabawy i takiej mini rywalizacji. I to też coś, co było od samego początku.
Tak, bo tak naprawdę postawiliśmy od samego początku na to, żeby ta impreza miała charakter rodzinny, bo jesteśmy firmą rodzinną i zależało nam na tym, żeby nie tylko była to impreza dla osób startujących, ale właśnie żeby te osoby startujące mogły wziąć całą rodzinę, żeby to nie była kolejny wyjazd na imprezę kosztem właśnie czasu spędzonego z rodziną, tylko żeby mogli przyjechać wspólnie właśnie ze swoimi najbliższymi, z dziećmi, z partnerem, partnerką, którzy się nie ścigają i fajnie spędzić czas po prostu w jednym miejscu, gdzie partner się ściga czy partnerka, po czym jak gdyby druga osoba już w tym miasteczku fajnie spędza czas z dziećmi, a później mogą razem jak gdyby spędzić czas. I to był nasz od samego początku taki cel, żeby to była jak gdyby właśnie o takim charakterze impreza. W związku z tym poza wyścigami dla dzieci, o których mówiłeś, to też staraliśmy się zrobić strefę dziecka, tak? Czyli nie tylko wyścigi, ale też po prostu były jakieś zamki dmuchane, jak gdyby osoby, które tymi dziećmi się opiekowały. No po prostu jak gdyby fajnie, tak rodzinnie, taki piknik rodzinny. Staraliśmy się tą imprezę zrobić w charakterze pikniku rodzinnego. Natomiast no, gdzieś tam mieliśmy też w którymś momencie ograniczenia lokalowe, no bo to takie zbudowanie takiej infrastruktury wymagało jednak dosyć sporej przestrzeni i musieliśmy te imprezy wyselekcjonować, tak, w ostatnim czasie, że są imprezy, które mają właśnie ten charakter taki bardzo familijny, a są imprezy, które no, mają ten charakter taki, można powiedzieć, już bardziej nastawiony na po prostu na maraton.
Czyli jakbyś spojrzał na pierwszy maraton, który zorganizowaliście w porównaniu z ostatnim, który zorganizowaliście, co się zmieniło? Właśnie ten większy profesjonalizm, czy co się najbardziej zmieniło?
Te pierwsze maratony to było ciekawe doświadczenie, bo tych osób startujących było naprawdę kilkadziesiąt, tak? I dla nas jak gdyby przekroczenie pierwszej setki już było jak gdyby fajnym jak gdyby takim sukcesem i z którego się bardzo cieszyliśmy. Dzisiaj tych osób jest jak gdyby dużo więcej, samych startujących jest kilkaset. Natomiast jak weźmiemy pod uwagę właśnie te rodziny, które przyjeżdżają i wspólnie spędzają czas, to niejednokrotnie tych dzieci jest około 200 startujących, do tego dochodzą jak gdyby osoby towarzyszące i tak dalej, czy rodziny. Także to jest zupełnie inny charakter jak gdyby tej imprezy i ja mam jak gdyby taką dużą przyjemność i satysfakcję, że przez te naście lat, bo ta impreza ma w tym roku właśnie rocznicę 15-lecia, udało nam się stworzyć fajny zespół, tak? I tu jest duża zasługa też Asi, która też jak gdyby tutaj weszła do naszej, jak gdyby można powiedzieć, organizacji bardzo fajnie, też się jak gdyby uczyła wszystkiego, my też się uczyliśmy, także to też taki fajny, wspólny spędzony czas i ja się cieszę, że mogliśmy się gdzieś tu wspólnie jak gdyby rozwijać, żeby stworzyć coś fajnego, rozpoznawalnego, z takim dużym jak gdyby satysfakcją, że ludzie fajnie spędzają u nas jak gdyby czas i to jest chyba najważniejsze, tak.
W naturalny sposób nazwaliście tę imprezę nazwą sponsora, czyli Kaczmarek Electric MTB. Wtedy jeszcze rowery elektryczne, no może już gdzieś tam istniały, ale nie były popularne.
Nie.
Później ta ich popularność zaczęła rosnąć, w tej chwili są bardzo popularne. Czy ludzie nie odczytywali tej nazwy jako właśnie imprezy dla rowerów elektrycznych?
Czy były chyba jakieś takie pojedyncze przypadki, gdzie ktoś nas zaczepiał, nawet były też takie pomysły, żeby ktoś wystartował na rowerze elektrycznym i tu nawet z Asią dyskutowaliśmy, czy może jakąś taką kategorię elektryczną jak gdyby wprowadzić i może to jest jakiś pomysł na kolejny sezon. Natomiast to nie było jakoś nagminne, tak? Bo jednak gdzieś ta rozpoznawalność firmy lokalnie no też rosła, bo firma to też jak gdyby fajnie, że wraz jak gdyby z rozwojem naszego cyklu też się bardzo intensywnie rozwijaliśmy i ta rozpoznawalność w naszej branży elektrotechnicznej była coraz większa, w związku z tym mam nadzieję, że tak dużo skojarzeń z tymi rowerami elektrycznymi nie było.
Teraz troszkę rebranding, bo teraz będzie KE MTB, z tego co wiem, jest nowy logotyp powstał, ale czyli to nie w związku z tymi obawami, tylko po prostu postanowiliście odświeżyć troszkę wizerunek.
Nie, znaczy no 15-lecie jest takim jak gdyby fajnym czasem, żeby właśnie poprowadzić też wprowadzić jakieś takie zmiany, jakiś taki lifting i uznaliśmy, że ta nazwa Kaczmarek Electric jest na tyle długa, A wszyscy już chyba jak gdyby też skracają ją do KE, bo to widzimy tak naprawdę na co dzień w pracy, że raczej mówimy KE, że postanowiliśmy to jak gdyby skrócić do KE MTB jako taki jak gdyby właśnie jeden z elementów tego 15-lecia.
Mhm. 10 imprez zaplanowanych na ten rok, czyli MTB nie umiera? Nie wszyscy przesiadają się na gravela?
Mam nadzieję, że nie. Ja sądzę, że to tak naprawdę no, wokół nas wszystko się rozwija, tak? I wchodzą jakieś ciekawe, fajne jak gdyby rzeczy, jak no, szukanie takiego pomysłu, coś pomiędzy jazdą na długich jak gdyby dystansach, a jazdą w terenie i ten gravel uważam, że się no, super jak gdyby tutaj wpasował i to już jak gdyby jest już nawet nie modą, to już jest jak gdyby taki trwały, mam nadzieję, że trend. Natomiast no, ja sądzę, że to się rozkłada, tak? Także raczej to jest kierunek taki, że coraz więcej osób niekoniecznie chce się ścigać. Te tereny też nie są aż tak wymagające, szczególnie gdzieś tam właśnie na nizinach, że można tym gravelem naprawdę dużo jak gdyby, w dużo jak gdyby ciekawych, nawet czasem ambitnych miejsc wjechać. A to jest rower na tyle uniwersalny, że można też wyjechać na asfalt i też sobie jak gdyby z przyjemnością jechać, także to sądzę, że to jest jak gdyby fajny taki kierunek dla osób, które chcą mieć jeden rower, tak? Taki uniwersalny.
Mhm. Ale co z tym MTB? Umiera czy nie umiera?
Nie, ja sądzę, że tak naprawdę trochę to się, jak to w życiu, jak wchodzą jak gdyby kolejne nowe trendy, to się to rozkłada, no bo raczej uczestników nie jest jak gdyby więcej, tylko to się jak gdyby rozkłada. I są jak gdyby pasjonaci tego MTB i ścigania się jak gdyby w terenie i są jak gdyby pasjonaci gravelu. Ja mam nadzieję, że gravel wyciąga więcej osób, które wcześniej nie miało odwagi jak gdyby wejść na MTB i ścigać się w bardziej wymagającym terenie, bo jednak tam trochę trzeba mieć tych umiejętności technicznych, aczkolwiek u nas na trasach staramy się te trasy też tak układać, szczególnie na dystansie mini, żeby każdy mógł po prostu przejechać. Ale ten gravel na pewno daje jak gdyby większą jak gdyby możliwość tym osobom, które no właśnie dopiero gdzieś tam zaczynają swoją przygodę wejść i to może być taka nawet ciekawe później przejście na coś bardziej jak gdyby takiego ambitnego, w sensie jak gdyby jazdy w terenie właśnie na kolejne jak gdyby właśnie rowery MTB, czy później enduro i inne jak gdyby rowery. Także ja sądzę, że to jest jak gdyby ciekawy trend. Natomiast no wiadomo, że to trochę rozkłada ilość, natomiast też się rynek zmienia i wydaje mi się, że coraz więcej osób czerpie przyjemność ze spędzania jak gdyby czasu aktywnie, między innymi na rowerze, niż samej jak gdyby formy rywalizacji. Dlatego też staramy się te nasze jak gdyby imprezy trochę ukierunkowywać, żeby to było fajne spędzanie czasu. Okej, jak gdyby ten element rywalizacji jest jak gdyby ważny i to będziemy dalej jak gdyby pielęgnować, natomiast chcemy też, żeby to było fajne jak gdyby spędzenie ze znajomymi czasu.
No ale wychodzicie też rzeczywiście tym gravelowym oczekiwaniom naprzeciw. Powstał pomysł Szutrozy i bardzo fajny, bardzo mi się podoba ten pomysł, bo to jest to, co widzicie tam z tyłu, czyli jest województwo wielkopolskie, województwo lubuskie, województwo dolnośląskie. I za każdym razem to jest innym szlakiem, bo jest szlakiem łowisk wędkarskich, to jest wielkopolskie, później szlakiem winnic lubuskim i w dolnośląskim zamków i pałaców, tak?
Znaczy to jest pomysł Asi, która do mnie przyszła właśnie w ramach jak gdyby pomysłów na 15-lecie, żeby wprowadzić właśnie, żebyśmy weszli w ten świat jak gdyby graverowy, ale też trochę jak gdyby z inną atencją, czyli jak gdyby z taką jak gdyby nastawieniem się z jednej strony, okej, zawsze będą osoby, które chcą się rywalizować i taką możliwość jak gdyby ten nasz nowy projekt Szutroza daje, ale z drugiej strony to ma być też taka przygoda. Po prostu dlatego w ramach przygody są fajne jak gdyby lokalizacje, fajne miejsca do zwiedzania. W każdej tej lokalizacji jest też są strefy, w których można jak gdyby no, spędzić po prostu czas i to ma być po prostu taka forma dla wielu jak gdyby przygody, tak? Czyli ma być ten element rywalizacji dla tych, którzy oczywiście tego jak gdyby chcą, natomiast no, ma być to też dla wielu fajnie spędzony jak gdyby czas ze znajomymi aktywnie, tak? I przy okazji zobaczenia ciekawych miejsc, do których wcześniej by pewnie nie dojechali.
To teraz tak bardziej osobiście, jak to jest z twoją jazdą na rowerze teraz?
No z tym jest jak gdyby już niestety trochę gorzej. Rowery dalej są, także nie posprzedawałem rowerów i od czasu do czasu staram się na tym rowerze pojeździć, ale no już tego czasu tyle nie mam, ponieważ odnalazłem trochę inną pasję, która też mi daje jak gdyby dosyć dużo jak gdyby frajdy, satysfakcji, bo zacząłem od 4 lat grać dość aktywnie w golfa.
Ale golf kojarzy się nam z taką dyscypliną, no, dla tej wysokiej półki, że to jest ta dyscyplina.
No i powiem,
On przez lata sobie w Polsce taką właśnie opinię zdobył, że to jest...
znaczy, to jest taka trochę krzywdząca opinia, bo ja też oczywiście taką opinię miałem, że to jest sport dla lancerów, że to jest jak gdyby dla jakiejś elity, że to jest w ogóle jak gdyby niedostępne, a po drugie no, mało ciekawy, mało aktywny. Ja zawsze byłem osobą taką, która no, lubiła spędzać bardzo aktywnie, dynamicznie jak gdyby czas. No i to jest taki jak gdyby też kuriozum, że wspólnie z przyjacielem wyjechaliśmy na wyjazd. Ja pojechałem na obóz rowerowy do Estepony, do Hiszpanii, 10-dniowy wyjazd, a mój przyjaciel, który gra w golfa, no pojechaliśmy jak gdyby razem i on spędzał czas grając w golfa, a ja jeździłem na rowerach. No i wiadomo, że jak się jest na takim wyjeździe 10-dniowym, no to są cykle 3 dni intensywne, jeden dzień taki relaksowy, regeneracyjny, kawowy tak zwany. No i w tym dniu postanowiłem, mówię, Artur, wiesz co, no kurczę, pokazałbyś mi tego golfa, jak pole wygląda, no z czystej przyjemności bym zobaczył po prostu. No i pojechaliśmy na te pole golfowe, on mnie zabrał na tak zwany driving, no i tam pokazał mi, jak uderzać, parę razy pouderzałem, no i mówię, Artur, okej, no fajnie, ale bym chciał pole zobaczyć. Ja mówię, ale wiesz co, Cezary, no musisz mieć zieloną kartę. Mówię, no okej.
No to postanowiłem sobie, że tą zieloną kartę zrobię tak po prostu, żeby można było towarzysko sobie po prostu pójść od czasu do czasu. No nie zrobiłem tego od razu po roku, tylko po dwóch. No ale jak już zacząłem robić, to po prostu wsiąknąłem w ten sport, bo dla mnie no, zmieniłem zupełnie jak gdyby diametralnie nastawienie do tego sportu. Bo dla mnie to jest po nartach, które też bardzo lubię i one mi też dają taką dużą możliwość resetu, tak umysłowego, bo muszę być bardziej tu i teraz. To ten golf jest dla mnie też takim fenomenem, że wydawałoby się, że no co tam się w tym golfie robi? Chodzi się po polu, uderza od czasu do czasu i tak ileś godzin się tam spędza, a dla mnie to jest po prostu taki reset umysłowy, bo ja muszę być tu i teraz. I dla mnie jak gdyby no, każde uderzenie to jest skupienie, przejście to jest zaplanowanie kolejnego uderzenia i tak naprawdę przez te 4-5 godzin, bo tak mniej więcej runda od 3 do 5 trwa, to jest naprawdę taki reset umysłowy i to mi daje taką dużą jak gdyby, znaczy dużą możliwość odstresowania się od tego, co robię jak gdyby na co dzień zawodowo. Dlatego ten czas, który mam na rower, już jest mały. Staram się być gdzieś tam aktywny, żeby nie zapomnieć zupełnie jazdy na rowerze, no ale niestety nie na rowerze już nie jeżdżę tak jak wcześniej.
Czyli w którym roku wystartowałeś w swoim ostatnim maratonie?
Staram się co roku wystartować na koniec sezonu. W ubiegłym roku mi się po raz pierwszy nie udało, bo akurat miałem równolegle mistrzostwa klubu w parach. Niestety nie przyjechałem nawet na zakończenie sezonu. Tutaj już mi Asia wypomina cały czas. W tym roku mam nadzieję, że tego nie będzie. I to był tak naprawdę pierwszy raz, kiedy nie wystartowałem w naszym cyklu, bo co roku starałem się chociaż na zakończenie imprezy wystartować. Tam 2 tygodnie wcześniej się przygotowywałem, żeby po prostu jakoś tam przejechać w miarę. Także no, staram się, te 1500 plus minus kilometrów do 2000 to chyba maks robię rocznie. Także to jest.
A kiedy się ścigałeś, to robiłeś ile?
To robiłem od 6 do 8 tysięcy, ale robiłem to dość intensywnie, w sensie takim, że nie miałem czasu na treningi objętościowe zbyt dużo, ale no, stawiałem na pracę z trenerem, na takie jakościowe po prostu treningi i to mi dawało całkiem niezłe jak gdyby wyniki jak na czas, który poświęcałem.
Wchodzisz w kolejny rok, 15-lecie, no niewiele cykli ma tak długą historię, wiele cykli w międzyczasie się pozamykało. Co cię najbardziej teraz napędza do tego, żeby jednak dalej organizować tę imprezę? No masz golfa, masz swoją pracę, nie masz tego czasu dużo. Wiadomo, kiedy się prowadzi takie biznesy, no to tego czasu jest mało na wszystkie poza służbowe sprawy. Co powoduje, że ciągle chcesz inwestować w ten cykl, rozwijać ten cykl?
Znaczy przede wszystkim no, to, co jak gdyby mnie napędza, to to, że jednak co roku No, nasi uczestnicy mówią o tym, że swoim uczestnictwem właśnie w naszym wyścigu i fajnie spędzonym czasu, że po prostu warto to kontynuować. No, nie wszystko robi się tak naprawdę dla pieniędzy. Nie wszystko robi się z jakąś atencją jak gdyby biznesową. Dla mnie to jest taka jak gdyby działalność, no, robienie rzeczy też trochę dla innych, bo my tak naprawdę do tego cyklu co roku dokładamy. No, nie mieliśmy takiej sytuacji, żebyśmy mogli z opłat wpisowych sfinansować bez pomocy tutaj naszych partnerów, sponsorów, też naszej jak gdyby tutaj pomocy nie byłoby szans tego zbilansować. Ale to nie jest jak gdyby tu naszym jak gdyby celem nadrzędnym. My nie podchodzimy do tego naszego maratonu jak gdyby komercyjnie, tylko właśnie do tego, żeby zrobić jak gdyby fajną imprezę, z której się nie będziemy wstydzili, która jest właśnie takim ciekawym miejscem na wspólnie rodzinnie spędzony czas i chcemy to po prostu dalej kontynuować i mimo różnych też trudnych takich momentów, no bo przecież ta pandemia, to pomimo tego, że no, <laughs> nie mogliśmy nawet organizować niektórych imprez, to nie myśleliśmy o tym, żeby tą imprezę gdyby zamknąć, mimo że to były <clears throat> takie czasy dość niepewne biznesowo i wiele jak gdyby gdzieś tam osób pewnie by to rozważało, no my to kontynuujemy i chcemy, żeby kolejne jak gdyby lata ten nasz cykl służył nie tylko nam, bo też dosyć sporo osób tutaj z firmy jak gdyby w tym maratonach naszych uczestniczy i też z tego się cieszymy, ale żeby to po prostu służyło też innym.
No właśnie, czy w firmie zaszczepiło to też pasję rowerową?
Tak, raczej jak ja jeździłem, to pewnie tych osób trochę więcej jakby byłem w stanie przekonać. Teraz parę osób przekonałem na golfa, tak, i <laughs> też nie mają jak gdyby czasu.
No przykład idzie z góry, wiesz.
Może tak, ale to nie są oczywiście tam duże ilości osób, natomiast tak, sporo osób jak gdyby jeździ w naszym jak gdyby cyklu. Też tutaj jak gdyby nie pobieramy jakichś opłat, czy żeby też jak gdyby tutaj ten cykl był bardziej dostępny dla naszych pracowników. Także jest zawsze te no, kilkadziesiąt osób sądzę, że uczestniczy jak gdyby w tych naszych imprezach z firmy.
To powiedz teraz tak prosto do naszych widzów, jak byś zachęcił ich, żeby przyjechali, żeby wystartowali w twoim cyklu, w waszym cyklu?
Znaczy, no przede wszystkim chcę zachęcić ludzi, którzy z jednej strony chcą spędzić fajnie, aktywnie jak gdyby czas, ale też chcą go spędzić razem z najbliższymi, tak? Z rodzinami, z najbliższymi, bo to nie jest impreza tylko jak gdyby dla osób, które się ścigają, choć oczywiście takie też ma jak gdyby nastawienie, natomiast to jest impreza, gdzie można naprawdę przyjechać z całą rodziną i fajnie spędzić czas i mieć jak gdyby satysfakcję właśnie dla wszystkich i to nie jest kosztem rodziny, bo często właśnie osoby, które gdzieś uprawiają aktywnie sporty, wyjeżdżają, no i to jest kosztem rodziny, tak? A naszym jak gdyby pomysłem od samego początku było to, żeby właśnie dać taką możliwość, żeby wspólnie ten czas spędzić z rodzinami. Także Słuchajcie, jak chcecie być aktywni, jak chcecie jak gdyby fajnie też rodzinnie spędzić czas, to na pewno to jest miejsce dla Was.
Cezary, bardzo Ci dziękuję za rozmowę i oczywiście gratuluję tego 15-lecia.
Dziękuję również. Dziękuję, to nie tylko moja zasługa, także całej załogi, tu jest Asią na czele także.
Całej załodze gratuluję. Joannie, która jest tutaj z nami cały czas, która zresztą wpadła na pomysł tej rozmowy, to ona mnie zaprosiła, ona mi zawsze mówiła, no musisz z naszym prezesem porozmawiać, bo on jest tak zaangażowany, on od tylu lat to robi, musicie sobie...
No ja też chciałem, żeby ona uczestniczyła, ale zwaliłeś na brak mikrofonu i na sprzęty <laughs> techniczne, także
No przywiozłem dwa, no cóż, myślałem, że będziemy sami rozmawiać, ale następnym razem spotkam się z Joasią, porozmawiamy sobie już tak bliżej o samym cyklu, może o Szutrozie, jak już się pierwsza edycja odbędzie, także z przyjemnością, a dzisiaj naprawdę bardzo, bardzo dziękuję.
ja się cieszę, że przede wszystkim mamy osobę, która prowadzi, która jest pasjonatem tego, bo to jest chyba najważniejsze, żeby osoby, które to prowadzą, lubiły to po prostu. I to jest chyba...
No na targach Bike Expo świetnie reprezentowała Szutrozę, naprawdę.
Nie wątpię, nie wątpię. Także również dzięki Adamie, dzięki też za wysłuchanie tego wywiadu. No i zachęcam do aktywności jakiejkolwiek. Tak naprawdę różnych dyscyplin sportu jest, że każdy może znaleźć coś dla siebie i chyba najważniejsze jest to, żeby się po prostu ruszać.
Zdecydowanie tak.